Kciuki do przodu. Łokcie do tyłu. Idziemy.
Idziemy.
Wąską ścieżką przez
Kciuki do przodu, łokcie do tyłu. Idziemy.
Krasnoludek.
Dokąd idziesz, mój malutki? Idę do... A gdzie kciuki? I kręcimy.
Tibi, tibi, ti. Siabadabada, tibi, tibi, ti. Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Okręcamy się.
Idę do swej krasnoludki.
Kręcimy rączkami.
Tibi, tibi, ti.
Szabada,
Tibi, tibi, ti.
szabadaba.
Tibi, tibi.
Oj, dzieci się przestraszyły fajerwerków.
Do swej
Okręcamy się.
Wąską ścieżką
Przez ogródek idzie sobie krasnoludek.
Dokąd idziesz, mój malutki?
Stopy do przodu, stopy do przodu. I zatrzymujemy się. Zatrzymujemy.
Tibi, tibi, ti.
Szabada,
Tibi, tibi, ti. Idę do swej
krasnoludki.
Siabadabada, tibi, tibi, ti. Siabadabada, tibi, tibi, ti.
Szabadabada, dibi, dibi, di.
Idę do swej krasnoludki.
I słuchamy, słuchamy.
Wąską
Ścieżką przez ogródek idzie.
Idzie
Już nie idzie. Czekamy.
Patrzy
Czekamy, nie idzie. Patrzymy.
Ugryzła pszczoła.
O, ugryzła mnie. Tibi. Kręcimy rączkami.
Siabadabada, tibi, tibi, ti. Siabadabada,
Da, dibi, dibi, di.
By go nie ugryzła pszczoła.
Cudownie. Poproszę wagonik z literką B. Literka B. Wszyscy na literkę B się dołączają. I literka C od razu. Literka C. Wszyscy, których imiona się zaczynają na literkę C. D. Wagoniki z literką D się załączają. Dołączamy się, proszę, rodzice. Literka E. I literka F. I literka G. Wagoniki z literką G. Poprosimy. I literka H. Wszystkie Hanie. Henryki. Wszystkich poprosimy. Literka I, I, J, I, I, J, I, J. K. Wszystkie Kasie, Karoliny, Klaudie, Krzyśkowie, Karolowie. Zapraszamy. Literka L. Literka L. I potem literka M. Już się szykuje. Kolejna literka to literka N. Zapraszamy wszystkich na literkę N.
I my jedziemy z pociągiem. Literka O, kolejna literka O i literka P się szykuje. Zapraszamy wszystkich do pociągu. Literka S, literka R. Zapraszamy wszystkich z literką R. Kolejna literka to literka S. Zapraszamy. Literka T. Literka U i literka W i literka Z. Gdzie moje wagoniki się odczepiły? Poprosimy o przyłączenie. Może jakiegoś rodzica, który będzie trzymał wagoniki wszystkie. Jedziemy z pociągiem. I teraz co, rodzice? Czy wy nie macie imion? Rodzice nie mają imion? Jak ma pani na imię? A jednak! Zapraszamy wszystkich do pociągu. Można się przełączyć na koniec. Konduktorze łaskawy. I jedzie pociąg! O, jedzie pociąg, jedzie, jedzie! Cudowny! Ile tych wagoników? Super, może ktoś policzy. Beczkę soli, dobry panie, pozwól nam. I teraz panowie będą sobie wyobrażali to, kiedy ich dzieci się rodziły i będą mogli zaśpiewać. Kiedy zobaczyłem ciebie, nie mogłem jeść, nie mogłem spać. Na pewno nie, noce nieprzespane. Tak nam przykro. Panowie, pamiętacie te nieprzespane noce? Ale warto było, prawda? Teraz jesteśmy dumni z naszych dzieci. I teraz panowie, ile sił w klatce śpiewają. Oczy te oczy zielone, oszalałem. Możecie wymieniać kolor oczu swoich dzieci. Cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Prawda? Panowie, oddaliście swoje serce. Tylko raz, to prawda. Taka miłość zdarza się raz w życiu, bo to miłość do naszych dzieci. Cudownie, panowie. Super się bawicie. Mam wam towarzyszyć, okej.
Oczywiście, że złożę cały świat. Serducho bije tylko dla was. Możesz tylko zapłakać. I jeden uśmiech wystarczy.
Nie, nie ciepło.
I panowie, wszyscy te oczy, te oczy zielone, oszalałem. Gwiazdy chyba cały blask, a ja serce miłości spragnione ci oddałem. Prawda? Każdy z nas oddał serce swojemu dziecku. Tylko, tylko jeden, jedyny raz. I teraz chodzimy do dołu! Chodzimy do dołu! Do dołu! I do góry! I do dołu! Do góry! Uwaga! Kręcimy!
Ja tak nie umiem, ja nie umiem. Nie, ja już nie chcę.
Jedna, druga, trzy razy. Będzie głośno, będzie radośnie, znów przetańczymy razem całą noc. Jeszcze raz? Będzie.
Będzie zabawa, będzie się działo i znowu nocy będzie mało, będzie głośno, będzie radośnie. Znów przetańczymy razem całą noc.